Siemano, rozebrana. Będzie za niedługo spawana, Marcin dojedzie. O, tam widać dziurę po prawej. O, muszę obczyścić tu co nieco tak. Kurde, ciekawe, czy da się to zaspawać. <laughs> Widać, zdeczko się przegrzała. Ciekawe, co Marcin na to. Czy powie, dawaj wycinaj to. Mówię, ja pierdzielę. Zobaczymy. Położyłem Francę i zobaczcie, jakie lewe powietrze. Kurde, dziura, że hej. O. Dobra, czyszczę dalej, dopóki Marcin jeszcze nie przyjechał. Jest, majster. Ale to antenę muszę nagrać. <laughs> Co łapie? Co?
Mrf, mrf, mr.
Zaraz zobaczymy. Kurwa. Zmniejszę, pokorki wyjebie. Działa? <laughs> Kurwa, wiedziałem, mało! A gdzie osłona? Co, nie trzeba wycinać, nie?
Ja się zobaczyć.
Ty umiesz, ku...
Coś spier... Na pewno.
Co? Ale będą pisać, że bez osłony ciąłeś. I, i co teraz?
Ojej. No co? Teraz mogę bez osłony spawać.
Ile razy były... <laughs> To daj mi, bo ja oblady taki. Co? A po co mi?
No masz tam automatycznie ściemniało.
Nie, ja se popatrzę.
Tak?
No, ja lubię patrzeć, jak się spawa, tylko przez chwilę. <laughs> Będzie widać od środka? Ty, będzie widać. O kurde, panie. Już po prądzie?
Czekaj, też tył.
Dobra. O, działa, ty, czyli mogę kupić tą.
Czekaj, czekaj.
No, patrzę w środku. O, ale efekty, chopie. Historyczna chwila. Już końcówka? O kurwa. To jest żeliwo, czy co to jest?
Metalowe chyba, bo się spawa.
Dziura się.
Przygotowany jestem na takie rzeczy.
O!
Bo nie wiem, co zrobić z drugą ręką wtedy.
A co tu się stało?
Taki wieszaczek zamontujemy, czekaj.
Pręciszka. Kurwa.
O! I tu sobie postawisz wtedy kubek z kawą i będziesz go grzał. Coś takie cudo?
Cicho, bo myślę teraz. Nie, no tutaj na garnek, żeby mi nie zjeżdżał na końcu coś spróbować. Czy co?
Gdzie na garnek?
No, no bo jak stawiam garnek, woda, sauna i te sprawy, rozumiesz, no to mi ten garnek ucieka.
No.
Tylko że, kurwa, widzisz, to jest to, nie?
No.
Bo na tym stawiam ga- Aha, czekaj. No tak, żeby to potem położyć, więc lipa, nie?
No co?
No bo jest zakładka. Kumasz? Dobra, to musi być w pionie, najpierw tą dziuplę.
Zaraz to spoko.
No.
Uwaga, nie bój się.
Dobrze jest! Pręcik? Młota?
Teraz patrz, żebym dobrze spawał.
No jasne. Dawaj go.
O. To może tym się da.
Co? Nie da się tym, ale masz czyściutką kurtkę ładną.
Czym?
Nie, szkoda moich tych, to jest do krzaczków.
No.
Co ty? Kurde. A ty chciałeś bąble wycinać, chłopie. Ten... Kurde, ale już jedno wiem, ty. Korków nie wysadza.
Mhm.
Tylko że co ja będę spawał?
Rakietę.
A, kiedy?
dwadzieścia lat.
Za dwadzieścia pięć lat teraz? Ktoś dał w palnik kiedyś, to się powyginała, nie?
Wyczyściłem ten komputer wczoraj, to jeszcze głośniej chodzi, nie?
<laughs> To naprawiłeś? Jest. Starczy chyba.
Ja myślałem, że ty chcesz ją wyprostować, bo to takie koślu.
Kurwa, ile to pieprzenia by było, daj spokój.
No to dużo kątówką przeciąć.
Ale ona i, ale grzeje, grzać będzie tak samo.
Rozchylić pręt. Pręt wsadzić w środek i będzie prosta. Dobra.
Najgorzej to mi ta kratka, że wyciągać nie mogę na dole, nie? Ona jest żeliwna i ja nie szlifować.
Co?
Poprawka nóżek jeszcze, co trzymają kratkę. <laughs> Jakie efekty tam, chłopie. <laughs> W tych kartonikach tak trochę, co? Nadmuchało, nadmuchałeś się? O, o, tam widać właśnie. Ty, no ale kurde, po trzydziestu paru latach się popsuła, to też dziwne. To...
Reklamacja.
<laughs> Nie łapie. Kurwa, się nie jeba.
Do, dorzutka koksu, kurde.
Poprzepalana jest mocno, nie?
No. O, przez maseczkę. Też widać. A weź przyspawaj szkło, da się?
Ale co tam ścinać, to spróbuję.
Nie, no bez przesady. <laughs> Kurde. No bo wcześniej to tak trochę mnie w, w rączki jebało, nie? <laughs> No, teraz tak kurwa ciepło już grzeje. Nówka. A tak jakby tą rdzę jeszcze zamalować od środka, da się coś?
Kurwa. No pewnie.
Tak?
Tylko farbą taką, ale musisz jak się pali mocno wtedy ten malować.
<laughs>